W poniedziałek na zwołanej konferencji prasowej działacze Platformy Obywatelskiej w powiecie ostrowieckim poinformowali o zmianach w kierownictwie Rady Powiatu Ostrowieckiego Platformy Obywatelskiej.
Dnia 24 maja 2024 roku na Radzie Powiatu Ostrowieckiego Platformy Obywatelskiej z udziałem posła Lucjana Pietrzyka rezygnację z dniem 15 czerwca 2024 roku z funkcji przewodniczącego Powiatu Ostrowieckiego Platformy Obywatelskiej złożył Eligiusz Mich. Rada Powiatu Ostrowieckiego Platformy Obywatelskiej przyjęła rezygnację przewodniczącego większością głosów.
Eligiusz Mich strukturami Platformy Obywatelskiej w powiecie ostrowieckim kierował przez 16 lat.
Wyczerpała się formuła kierowania przeze mnie ostrowieckimi strukturami. W 2020 i 2021 roku po rozwiązaniu struktur zostałem poproszony przez naszych członków i przez region świętokrzyski o to, żeby ponownie kierować Platformą Obywatelską, odbudować te struktury. W tamtym czasie mieliśmy około 30 członków Platformy. W tej chwili zostawiam Platformę, jest nas ponad w tej chwili 108 członków Platformy. Przeprowadziłem również kampanie wyborcze do Sejmu, do Senatu w 2023 roku, w wyborach samorządowych. Teraz jesteśmy w trakcie kampanii do Parlamentu Europejskiego. I wydaje mi się, że ten czas sprawowania przeze mnie funkcji po 16 latach przewodniczenia w Platformie w Ostrowcu i po 23 latach członkostwa w Platformie, według mojej oceny nie był on zły dla Ostrowca i dla naszych członków. Dalej pozostaję członkiem Platformy Obywatelskiej, jestem również wiceprzewodniczącym regionu Świętokrzyskiego Platformy w dalszym ciągu i zamierzam poświęcić się teraz działalności również dalej jako członek wspierający Platformę Obywatelską.
Po 15 czerwca stery w Platformie Obywatelskiej przejmie dotychczasowa wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Ostrowieckiego PO Barbara Buszkiewicz. Będzie kierowała Platformą do wyborów. Te zaplanowano na 2025 rok.